Dobry wieczór. Postanowiłam nagrać taki filmik, aby właśnie zobaczyć, w jaki sposób Wy spędzacie ten czas. Czas, który tak naprawdę no, nie jest wolny, zależny od nas, tak? Czas, który musimy spędzić w izolacji, ponieważ sytuacja na świecie no, nie jest za dobra i najlepszym sposobem na zatrzymanie tego wirusa, tej choroby jest przebywanie w domu, żeby to nie rozprzestrzeniać tego wirusa. I stąd moje pytanie, co robicie w tych domach? Czy się nudzicie? Czy się boicie? Jak sobie radzicie z tym czasem wolnym? Jak sobie radzicie z własnym strachem, tak? Lękiem czy obawą przed tym, co się może wydarzyć, przed tym, co dzieje się teraz. Ja Wam powiem o sobie. Ja przebywam w domu, ponieważ jest takie zalecenie, ale oczywiście wychodzę na zewnątrz, bo mam psa, który musi się iść załatwić i tutaj spaceruję sobie w miejscu, gdzie są ludzie, ale oczywiście każdy z nas, jak ci ludzie, tak i ja, zachowujemy dystans i każdy z nas idzie od siebie w odległości umownej, czyli metr, 1,5 metra, tak? Również słuchajcie, w tym czasie wykorzystuję to, że zazwyczaj nie mam to czasu, zazwyczaj mi się nie chce, właśnie wyszukuję miejsc, w których nie byłam, miejsc, które w tym momencie są puste, gdzie nie ma ludzi. Jadę, zwiedzam, ale również wykorzystuję ten czas na rozwijanie swojej pasji, na fotografowanie właśnie miejsc takich, które są zjawiskowe, tak, obiektów przyrody. Także polecam również tutaj ten czas wykorzystać w ten sposób, może nasze jakieś ukryte talenty gdzieś z nas wyjdą. Również zaleceniem tutaj jest mycie częste rąk, tak, żeby jednak tej higieny przestrzegać. Przede wszystkim jeżeli wychodzimy właśnie na zewnątrz, tak jak idziemy do sklepu, to też zachowujmy ten dystans, ubierajmy rękawiczki w miarę możliwości i oczywiście nie dotykajmy innych rzeczy w sklepie, tylko zróbmy to, co potrzebujemy, te zakupy i wrócimy do domu. Co jeszcze możemy zrobić w tym czasie? Ja proponuję przede wszystkim skupienie się na tym, co robimy, tak? Na budowanie relacji w domu, w rodzinie, bo tak naprawdę nie znamy swoich dzieci, tak? Ponieważ te dzieci idą do szkoły, wracają o określonej godzinie, kilka godzin spędzają w domu z nami. Ja nie mówię, że wszyscy, tak? W taki sposób żyją, ale dużo, dużo rodzin jest tak, że po prostu w ciągu dnia mamy niewiele tych godzin, żeby z tymi dziećmi spędzić ten czas, więc ten czas naprawdę będzie pożyteczny, abyśmy się poznali, żebyśmy również pograli sobie w jakieś gry planszowe. Tutaj Ja tak zaproponowałam i myślę, że to będzie fajna, fajna, fajna zabawa. Jeżeli w rodzinie jest dużo ludzi, będzie o wiele ciekawsza. Natomiast również dwuosobowej rodzinie to jak najbardziej, najbardziej też polecam stworzenie własnej gry, stworzenie gry właśnie takiej familijnej o mojej rodzinie, tak? Gdzie można wykorzystać różne, różne pytania, gdzie można wykorzystać różne zadania, gdzie również nagrody i kary mogą być przewidziane. Także tutaj Wasza kreatywność jest bardzo, bardzo potrzebna, tak, w tej grze. I zaangażować również dzieciaki w tworzenie takiej gry, czy stworzenie własnych właśnie pionków. Może być to taka wielka gra, gdzie my jesteśmy pionkami albo ogromna kostka, także też dużo czasu zajmie tworzenie takiej gry. Co jeszcze możemy robić w tym czasie? Przede wszystkim tutaj, teraz pożytecznie możemy wykorzystać internet. Zobaczcie, ile jest kursów, ile jest rzeczy, które chcieliśmy zrobić gdzieś kiedyś, ale nie było na to czasu. Teraz ten czas jest po prostu wyśmienity. Siadamy, szukamy, grzebiemy, uczymy się, albo jakiegoś języka zaczynamy się uczyć, tak? Czy właśnie kursu, który nie dokończyliśmy, czy coś, co zawsze chcieliśmy robić, a nie starczało nam na to czasu. Albo na przykład coś nie wiedzieliśmy, że coś umiemy, a nagle zainteresowanie poszło w tym kierunku i jednak wiemy, że to jest coś, co byśmy chcielibyśmy skończyć sobie zrobić.